Dzień dobry moi drodzy, Kuba Midel, Sztuka Równowagi Finansowej i Stanisława Ślimak. Witam Ciebie, Staszka.
Cześć.
Cześć. jedenasta edycja Midel Camp, Tatry. Jak warunki, powiedz?
Świetne. Śnieg, świeże powietrze.
Kto idzie na szczyt, ten ma pod górkę. Mówimy, czasem trzeba dużo kroków pokonać, żeby dojść do swoich celów. Jaki, powiedz, Staszka, plan na te kilka dni?
Powiedziałeś, że trzeba kilka kroków pokonać, ale do sukcesu nie ma windy. Są schody.
Jeden po drugim.
Jeden po drugim, tak.
I to, moi drodzy, czynimy, a czego się nauczymy, jak się bawimy, zobaczycie przez najbliższe kilkanaście minut.
Czas pokażę.
Tak. Lecimy do góry. Dobrego dnia.
Nagrywasz, to wciągnę brzuch chociaż.
My to się poznaliśmy z jednego miasta, jesteśmy z Włocławka. Musieliśmy przyjechać <laughs> do Midla na kemp w Tatry, żeby się poznać.
Fajni ludzie, myślący tak samo jak, jak ja, więc fajnie, super.
Polecamy.
Polecamy każdemu.
Nie jest łatwo, moi drodzy, ale dajemy radę. Niby kilka kilometrów, niby parę stopni, ale naprawdę bardzo fajny trening od rana. Uwielbiam to zmęczenie. Osiem, dziewięć, dziesięć, pięknie.
Wszyscy razem spotkamy się. Woo!
Pozdrawiamy! Jest, moi drodzy, początek kwietnia, koniec marca. Ja się nie spodziewałem środka zimy na początku obozu, także naprawdę fantastycznie, ludzie zadowoleni. Nie wiem, śnieg, pogoda, dobre powietrze, chyba jest dobrze. Nie są łatwe poranki, ale nikt nie mówił, że na kempie będzie łatwo. Nagrody jacuzzi, basenik, sauna te sprawy. Wow.
Dlaczego nie morsujecie?
Wspieramy.
Obserwujemy naszego reprezentanta.
Wspieramy W ogóle kolegę tutaj.
Bardzo fajnie, woda cieplutka, miła, nie ma rekinów, także polecam.
Mózg lepiej pracuje.
A tutaj dlaczego nie morsujecie?
Ja jutro, ja mam jutro sesję morsowania.
Naprawdę, polecam każdemu, to jest stan umysłu.
Dumny z żony, z siebie i ze wszystkich. Kuba tylko mnie zawiódł, bo taki chojraka była. Proszę.
Zimno nie ma, zimno to się ma. <laughs> Najgorzej było w środku, ale <laughs> teraz super.
Ręcznika zapomniałem.
Kuba Midel, sztuka równowagi finansowej.
Jak ja nie lubię zimnej wody.
Pierwszy raz w życiu, więc, więc na plus. Choć niezbyt przyjemne, to jednak nowe.
pięć, cztery, trzy, dwa raz, drzwi zamknięte, pełny gaz.
No, no, nóg nie czuję, ale petarda. Od trzech lat się zbierałem i cieszę się, że spontanicznie zrobiłem tu. Wyszedłbym już stąd, bo zimno, ale nie mogę.
Pierwszy raz zajebiście.
Powiem wam, że ciśnienie w głowie mnie jebnęło. Najpierw rozgrzewka, potem morsowanie, a nie na deszczu i zimnie.
Polecam każdemu, zwłaszcza na regenerację organizmu po ciężkiej nocy, to przede wszystkim. Organizm skakuje znowu na swoje tory, na swoje obroty.
Trzeba być twardym, a nie miętkim.
Śmialiśmy się na parkingu, jaki jest dylemat przedsiębiorcy w środku dnia. Iść na basen czy do jacuzzi?
sześć tysięcy po raz trzeci sprzedane. Bardzo, bardzo dziękujemy.
Przyjechałem tutaj pierwszy raz, mega fajny czas, fajni ludzie, dobra zabawa, dużo wiedzy, ciekawostek, kontakty. Polecam wszystkim, bo na pewno to jest rozwojowe, ciekawe, troszeczkę odskocznia od codzienności. Łączymy to ze sportem, ranne treningi.
Zajmuję się w sumie już niczym, bo to, co chciałem, to już osiągnąłem. A tutaj przyjechałem poznać ludzi podobnie myślących jak ja. No i nie pomyliłem się. Są tu też e, tak samo zakręceni, bardzo pozytywnie ludzie. I mam wrażenie, że wszystkich ich już gdzieś spotkałem na swojej drodze życia. To tak jakby, jakby życiowe déjà vu. Tutaj jest masa ludzi myślących podobnie jak ja. Trochę się obawiałem. Myślałem, że będzie inaczej, że e, będą to różni ludzie i, i różne charaktery. Okazuje się, że wszyscy mają jakiś taki wspólny mianownik.
Przyjechałem tutaj, żeby poznać ludzi. Myślę, że każdy gdzieś tam przedsiębiorca zmagam się z małym gronem ludzi i gdzieś tam znajomych, z którymi mogę porozmawiać na podobnym poziomie, z podobnym mindsetem. Każdy może elastycznie podejść do harmonogramu i może tak naprawdę korzystać ze wszystkich atrakcji tutaj w apart hotelu Diamond w Białce Tatrzańskiej. Myślę, że pojawię się w kolejnych. Wybieram się już na dziewiątą wielką integrację w styczniu. Miałem okazję wziąć udział w licytacji i pomóc tak naprawdę fundacji, która dostarczy biblioteczki w dwudziestu szpitalach w Łodzi. Więc myślę, że tutaj można połączyć dużo fajnych rzeczy pożytecznych, tak naprawdę z fajnymi kontaktami biznesowymi.
I fajnie spędzonym czasem, tak naprawdę regeneracją, żeby wracać do swoich tak naprawdę biznesów z nową energią, z nowymi pomysłami, z nowymi kontaktami.
Przyjechałem na Midel Camp pierwszy raz i myślę, że to nie jest mój ostatni raz. Jest tutaj naprawdę mnóstwo świetnych, inspirujących ludzi. Przede wszystkim zachęciła mnie tutaj ta społeczność, która się tworzy, bo naprawdę można poznać wiele ciekawych osobowości. Każdy zajmuje się swoimi biznesami, czerpiemy nawzajem inspiracje. Naprawdę można naładować przede wszystkim też baterię, bo to jest druga motywacja, która mnie tutaj sprowadziła. To po prostu odpoczynek od bieżących i codziennych rzeczy, więc te dwa dni pozwalają mi tutaj odpocząć i poznać naprawdę wiele świetnych osób. Serdecznie polecam każdemu, kto potrzebuje chwili odpoczynku i nawiązania nowych kontaktów.
Troszeczkę dzięki Kubie zacząłem inwestować w kawalerki pod wynajem. Mocno mnie to interesuje, dlatego tutaj przyjechałem. Pierwszy raz jestem na Midel Campie, super wydarzenie. Można porozmawiać z ludźmi, którzy mają dużo szersze horyzonty, robią dużo więcej, zainspirować się, coś się nauczyć, dowiedzieć, zapytać, dostać odpowiedzi takie, za które trzeba czasami bardzo dużo zapłacić. Także tym bardziej warto w takim gronie się spotkać, spędzić miło czas, oderwać od tego wszystkiego, co jest na co dzień, dobrze się bawić, a przy okazji kupę pozytywnych rzeczy z tego wyciągnąć. Polecam, na pewno przyjadę jeszcze raz. Super wydarzenie.
Jeśli chodzi o ten event Jakuba Midela, polecam gorąco, dlatego że jeśli chodzi o obsługę, to jest na najwyższym poziomie, zarówno pod kątem zespołu Kuby, zresztą kolegę macie po drugiej stronie kamery, jak i pod kątem obiektu, hotelu. Jeśli chodzi o jakość jedzenia, jakość obsługi, wszystkiego dookoła, no i przede wszystkim, co najważniejsze, poznajecie ciekawych ludzi dzielących się wiedzą, doświadczeniem, umiejętnościami i przede wszystkim serduchem. Dzięki.
Super ludzie, super atmosfera, da się bardzo dużo ludzi poznać z różnych branży, można bardzo super wypocząć, budynki super wyposażone.
Takiego miejsca jeżdżąc od dwudziestu pięciu lat nigdzie nie widziałem.
Na Midel Camp jestem pierwszy raz. Dlaczego tutaj przyjechałam? Bo są tutaj ludzie, którzy mają już bardzo konkretne pomysły na swoje biznesy i swoje biznesy. Mają olbrzymią wiedzę, której ja szukam i potrzebuję, żeby poszerzać swoją. I czy mi się tutaj podoba bardzo, bo właśnie to, czego potrzebuję i szukam, tutaj znalazłam, czyli konkretnych ludzi, konkretne odpowiedzi, konkretne pomysły, konkretne wizje i konkretne cele. Wszystko bardzo, bardzo konkretne.
Jak jest? Jest zarąbiście. Koń, szabelka i butelka to Polaka miłość wielka. Przyjeżdżajcie w polskie góry i na Mazury. Gdy kat was gnębi, potrzeba w miejscu, Nadzieja w męstwie, ratunek w zwycięstwie.
Najlepszy wypoczynek na Podhalu tylko w Apart Hotel Diamond. Po Midel Campie zrelaksowani wracamy do domu, pełni energii, tak żeby realizować wszystkie plany.
Na Midel Camp jestem pierwszy raz. Na pytanie, co mi się najbardziej podobało, tak naprawdę szereg rzeczy. Atmosfera, kontakty, merytoryka, tutaj inspiracja. Polecam.
To dla mnie ogromny zaszczyt, że mogliśmy gościć tak wspaniałych uczestników. Chciałam podziękować Kubie jako organizatorowi tego wydarzenia. Byli tu fantastyczni ludzie, którzy byli pełni pasji, kreatywności i odwagi, bo to właśnie te cechy kształtują ludzi sukcesu, ludzi, którzy nie tylko marzą, ale przede wszystkim działają. W programie Midel Camp był też wyjazd inwestorski. Mogliśmy pokazać Państwu, jak wygląda nasza inwestycja Natura Resort Spa. Chcieliśmy naszym gościom pokazać, jak będą wyglądały nasze apartamenty w naszej najnowszej inwestycji.
Będąc na Midel Campie mogłeś też obejrzeć sobie obiekt, który jest za moimi plecami i tylko nie rozmowy, ale też inwestycje, które możesz tutaj sobie wynegocjować przy okazji wszystkich kontaktów, które pozyskujesz, poznając właścicieli, kierowników, dyrektorów. No i patrząc na to wszystko, można sobie naprawdę zrobić taki fajny mindset ludzi, którzy mają przedsiębiorstwa, ale też nie są nastawieni tylko na pracę, tylko też resetują swoją głowę wyjazdami w tygodniu, a nie tylko pracą od poniedziałku do soboty i w niedzielę leczeniem kaca, więc polecam na następny, który odbędzie się gdzie? Na Mazurach.
Jak widzicie, można połączyć przyjemne z pożytecznym i wiele się nauczyć, i wiele przeżyć, i wiele nowych osób poznać. Kończymy jedenastą edycję Midel Camp. Zapraszamy Was na Mazury w czerwcu i na kolejną edycję do Sopotu we wrześniu. Trzymajcie się cieplutko. Hej!